Siemanko widzowie, z tej strony Filip, to part 6. Ha? Ha? O nie! O kurwa! Ja pierdolę, uciekam stąd. Udało nam się wygrać. Dobra, teraz dzwonię. Halo? Potrzebujemy jednostki. Okej. Haha, pierwszy raz udało nam się podbić bazę żółtych. O dobra. Dobra, musimy zbombardować coś. Musimy tą bazę zbombardować. To jest już niepotrzebna baza. Halo, z tej strony syn wódca żółtych. Mamy taką prośbę. Zbombardujemy tą starą bazę. Okej. Uciekamy! Chyba wybuchnęła tam bomba. Wszędzie się pali. Niezniszczona baza. Wszędzie palą się jakieś jednostki. Zieloni, wszyscy. Tymczasem zieloni. Halo? Czemu nie ma tego, co dzwoni, żeby dać jednostkę? Jakaś bomba tutaj chyba wybuchła. Ty! Czyli duch zadzwoni, bo tutaj wybuchła jakaś bomba. Ale to może później. Później może nie było tej bomby. A, udało się chyba tą bazę podbić już trzeci raz. Ja nie wiem, to jest taka stara baza, której wszyscy chcą podbić, bo to jest taka największa baza, bo największe schronienie. O, no. Ha. Co Michael to jest? Czemu się widział Michaela Jacksona? Wy też to widzieliście? Ta. O co tutaj chodzi? Ej, poddaj się! Jezu! Poddaj się! Jezu!
Słuchaj! Co? No bo on ciągle mówił, jest sorry, dlatego musiałem go zabić. O. On nie wszystko w porządku? Uciekamy stąd! Tiu, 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 tiu. Idziemy sprawdzić, co się dzieje! Tiu, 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 tiu. Uwaga, uwaga! Nasza baza jest w niebezpieczeństwie. Uwaga, uwaga! Palę się! O kurde, prawie bym zginął, a oni chcą mnie dopaść. Ała! Uciekam! Uwaga, uwaga, nasza baza jest w niebezpieczeństwie. Uwaga, uwaga, nasza baza jest w niebezpieczeństwie. Tiu, tiu, haha, udało się. Tiu, tiu, tiu. Dobra. Nas chroni taki gigant fajny. Tu, co jest? Tu, tiu. Uwaga, uwaga, nasza baza jest niebezpieczna. Tu. Nie no, nasza baza została zniszczona. Go! Ej, co się dzieje? Ej no, co się tutaj... Co się dzieje? Dawajcie ogień! Jezu! Nie! Dzwonię po giganta! Ja stąd uciekam. O nie, zostaliśmy tylko my. Dobra, ja dzwonię. Halo? Pomocy! Pomocy! Jesteśmy w niebezpieczeństwie! Ale co chcecie? Giganta! Jest tutaj ogromny gigant! Chyba zasięg coś się stało. Dobra, robimy już. No, o nie, on nam zasięg zabiera. Dobra, po prostu strzelajmy.
O Boże! Uciekam! Co się dzieje z tamtym? Nie! Uuu.